Cześć! Witajcie w trzeciej części filmu dotyczącego promocji w Rossmannie i tym razem będziemy mówić o ustach i troszeczkę o paznokciach. Jeśli jesteście zainteresowane i zainteresowani, zapraszam. Moi kochani, mam tutaj kosmetyki podzielone na kilka takich części, partii, kategorii. O, na kilka kategorii. I najpierw tak, mamy szminki, takie standardowe szminki w sztyfcie. Mamy, powiedzmy, takie szminki w płynie albo lakiery do ust, jak zwał, tak zwał. Mamy pomadki w kredce, mamy tinty, konturówki i odżywki do paznokci, dlatego że ta promocja będzie też dotyczyła paznokci. Chciałabym zacząć od moich absolutnych, ale to absolutnych faworytów, słuchajcie, a mianowicie pomadek z Max Factora. Już Wam je pokazuję. One bardzo elegancko wyglądają. A co jest w nich cudownego? Cudowne jest w nich to, że są niesamowicie, niesamowicie kremowe. Zaraz Wam pokażę swatche. Pierwsza z nich to jest chyba Baywatching Coral. Tak, to jest Baywatching Coral. Wygląda tak. I już robię swatch. Zobaczcie. To jest jak masełko. Ja już nie będę wspominać o tym, że te kosmetyki, które Wam polecam, które dla mnie są dobre, utrzymują się dosyć długo na ustach, bo jakby no w zależności od marki, i od pomadki, czy też tintu, czy sztyftu, z tym utrzymywaniem się jest różnie, wiadomo. Natomiast te pomadki, które ja wybrałam, żeby Wam pokazać, naprawdę wszystkie utrzymują się długo, bez względu na to, czy to jest Astor, czy Bourjois, czy Max Factor. Zresztą zaraz wszystkie będę pokazywać i zobaczycie. To jest kolejna z Max Factora i to jest Scarlet Ghost. Scarlet Ghost, taka przepiękna czerwień. Nie wiem, czy widać, że to jest czerwień tutaj w kamerze. One tutaj jakoś tak różowo obie wychodzą, ta tu nawet tak fuksjowo troszeczkę wygląda, ale to jest taka głęboka, głęboka czerwień, taka Scarlet właśnie. Są przepiękne, takie masełkowate, bardzo długo trzymają się na ustach. W zasadzie są takie jakby intensywnie napigmentowane balsamy do ust. Uwielbiam te pomadki z Max Factora, w regularnej cenie chyba są takie dosyć droższe, natomiast przy promocji jak najbardziej. Aha, i jeszcze Wam jedną rzecz powiem. Te pomadki są raczej satynowe, nie mają w sobie ani drobinek, także jeżeli lubicie drobinki, to nie są dla Was. Nie mają w sobie drobinek, są po prostu takimi cudnymi, klasycznymi masełkami. Przepiękne, satynowe, bardzo głębokie kolory. I jeszcze jedną rzecz Wam powiem. Te pomadki, które Wam prezentuję, to jakby nie są wszystkie, które mam. Mam ich więcej kolorów, natomiast byłoby bez sensu pokazywać wszystkie, jakie tam posiadam, no bo by ten film bardzo długo trwał, więc jakby takie przykłady Wam prezentuję. Podobne szminki, podobnie się utrzymujące i też z taką masełkowatą konsystencją, to są szminki z L'Oreal, to są Color Riche.
Mam w dwóch numerkach tutaj do pokazania Wam. I one już różnią się od tamtych tym, że mają w sobie takie delikatne drobinki. W zależności od tego, jak tam światło padnie nam na usta, te drobineczki delikatnie widać, ale to jest bardzo subtelne. Wyglądają tak. Też takie masełeczko. Również długo się utrzymują, no tak jak poprzednicy, no w zasadzie nie mogę tutaj nic więcej dodać. I drugi przykład. Może różnica jest jeszcze taka, że te z Max Factora są takie bardziej kryjące, natomiast te troszeczkę bardziej transparentne. One też są kryjące, ale nie tak intensywnie. Natomiast jeśli chodzi o długość utrzymywania się na ustach, są tak samo, w zasadzie są porównywalne. O, może w ten sposób. Pomadkami, które równie długo się utrzymują na ustach, są matowe. To są pomadki Rouge Edition z Bourjois i to są te 12 godzin. Nie wiem, czy one 12 godzin to się raczej nie utrzymują, natomiast utrzymują się dosyć długo. No, to jest tak, że na przykład po pierwszym piciu jakiejś kawy, po jedzeniu jeszcze tę pomadkę na ustach mamy. Zresztą z tamtymi też tak jest. Proszę bardzo. I to też są takie masełeczka. Gdybym miała je porównać do L'Oreal bądź Max Factora, to bliżej im do Max Factora, ale te z Max Factora są bardziej takie tępe, to może za duże słowo, ale takie bardziej stawiają opór przy nakładaniu, natomiast te są takie bardziej jakby wodniste, takie bardziej miękkie. I to jest odcień, proszę bardzo, zobaczcie, jak one są napigmentowane. To jest dziesiąteczka i ta druga to jest 33. Ta jest bardziej taka dzienna, ma taki fajny, to jest taki fajny brudny róż. O, zobaczcie. W zasadzie to i to konsystencją jest zbliżone. Tu jest Max Factor, L'Oreal i tu jest Bourjois te 12 godzin. Kolejnymi pomadkami też z Bourjois są pomadki z serii Shine Edition. To są te takie z tymi srebrnymi wieczkami, nakładkami. Ja mam numerki 22 i 24. Też długo się utrzymują, ale różnica z nimi jest taka, że one są troszeczkę delikatniejsze na ustach, w sensie takim, że nie są tak napigmentowane i oprócz tego dają taki satynowy połysk. Zobaczcie. To już nie jest taka sama pigmentacja. One są bardziej w stronę jakby błyszczyków, wiecie, takie delikatniejsze, takie bardziej dzienne może, tak bym je określiła. Też są takie bardzo delikatne i też tak wodniście się rozprowadzają, podobnie jak poprzednicy. To jest ten kolorek. To był jeden kolorek i drugi. Teraz będzie ten 22. Wygląda tak.
Moimi kolejnymi faworytami są pomadki z Astora, takie w tych białych opakowaniach. One również tak ładnie wyglądają i podobnie jak te z, bardziej chyba z Max Factora, też mają taką masełkowatą konsystencję i też raczej są takie satynowe. Również długo się utrzymują. Łatwo się je nakłada na usta, w sensie nie stawiają takiego oporu jak te z Max Factora. To jest numerek 203, nazywa się Tulip Kisses i ta jest w 204 Fuchsia Passion. Wygląda tak, może tu pod spodem. Myślę, że tę kremowatość widać w momencie, jak nakładam na dłoń. One się tak pięknie rozcierają i od razu nadają taki delikatny satynowy błysk. Bardzo fajne szminki i chyba Astor jest troszeczkę tańszy niż Max Factor i L'Oreal. Tak mi się wydaje. No a jeszcze promocje, więc wiecie, opłaca się. Kolejne szminki, już zdecydowanie tańsze, ale też zasługujące na uwagę, to są szminki z Maybelline. One tak specyficznie wyglądają, troszeczkę wyglądają jak błyszczyki i dlaczego one zasługują na uwagę? Bo jeśli chodzi o konsystencję, troszeczkę mniej mi się podobają niż wszystkie poprzedniczki, natomiast te zdecydowanie chyba najdłużej utrzymują się na buzi, czy na buzi, na ustach. Tutaj jest niby napisane, że 14 godzin, no ale wiadomo, że 14 godzin nikt nie nosi pomadki na ustach, natomiast utrzymują się naprawdę długo. Kolorki są też intensywne. To też jest takie masełko przy nakładaniu, zobaczcie. Te są troszeczkę bardziej takie matowe, może nie zupełnie matowe, ale nie są tak połyskliwe jak na przykład te z Astora. Widać chyba to tutaj na swatchach. Jeszcze Wam jakiś inny kolorek pokażę. Pokażę Wam jeszcze taką fuksjową. Widać, tutaj jest taki połysk, a tutaj raczej nie. To nie jest zupełny mat, ale jednak bardziej w stronę matu się przychylają. To tyle, jeśli chodzi o pomadki takie w sztyfcie. To były moje ulubione, takie, których najczęściej używam i na pewno jak teraz będzie promocja, to coś tam sobie, jakieś kolorki sobie jeszcze dokupię. Teraz słuchajcie, lakiery do ust albo pomadki w płynie, jak wolicie. Na pewno na uwagę zasługują Bourjois. Ja mam w dwóch odcieniach, to jest Babe Idol i chyba Ole Flamingo, tak. Czyli taka fuksja i taki troszeczkę dzienny nudziaczek. Pokażę Wam swatche i dlaczego te szminki na uwagę zasługują.
Ze względu na utrzymywanie się, przynajmniej na moich ustach utrzymują się bardzo długo. Ja nie lubię tylko jednej rzeczy w nich, a mianowicie takiego dziwnego zapachu i w momencie jak się nałoży je na usta, to ten zapach też przez jakiś czas się utrzymuje. Ja to na przykład czuję, bo zwracam uwagę na takie rzeczy, natomiast po jakimś czasie ten zapach jakoś tam się, wiecie, ulotni i tak bardzo go nie czuć, a szminki na ustach siedzą i to siedzą dosyć długo. One są dobre, jak na przykład, nie wiem, wychodzicie z domu i czeka Was jakieś tam dużo załatwiania w mieście, nie będziecie wracać, nie macie kiedy zrobić poprawek, to one są fajne, bo naprawdę siedzą na ustach. Zresztą podobnie jak na przykład te z Maybelline. I tutaj jest Ole Flamingo. Nie wiem, czy ja to potem z rąk zmyję tak szybko. No cóż, będę chodziła upaprana. To są te lakierki, bardzo fajne i myślę, że ja też sobie sprawię jeszcze jakiś kolor. I lakiery do ust, które chyba ja lubię bardziej troszeczkę niż te z Bourjois, a mianowicie to są te szmineczki z L'Oreala. Mam w odcieniu 201 i 102. Już Wam pokazuję, jak wyglądają. Mają takie fajne szpatułki, takie dosyć duże, takie języczkowate. Także tak naprawdę wystarczy kilka ruchów i macie usta całe pomalowane. Gdzie? Może tutaj Wam pokażę. O, zobaczcie, widzicie, ta szpatułka jest tak szeroka, że wystarczy raz pociągnąć i w zasadzie większy obszar ust jest pomalowany. Szczególnie jak ktoś ma na przykład w miarę wąskie, tak jak ja, drobne usta, to maśnięcie i to wystarczy. Aha, co jest jeszcze tutaj warte uwagi. Też długo siedzą na ustach i ja bardzo lubię ich zapach. One tak ładnie pachną, tak samo jak szminki zresztą. Nie wiem, czy kojarzycie. Szminki z L'Oreal mają taki charakterystyczny, specyficzny zapach. Podobnie jest z tymi lakierami. Pokażę Wam jeszcze tą 201. Zobaczcie, też jest taka szpatułeczka dosyć duża. I hop, jedno pociągnięcie i zostaje taka fajna tafla. Aha, i tak jak na przykład te z L'Oreala, one pozostawiają na ustach taki bardziej matowy efekt, to te idą w stronę satynowych. Nie wiem, czy to będzie widać, to zobaczcie. To już zaczyna tutaj tak matowić się, te lakiery z Bourjois, a te są cały czas satynowe. I one tak na ustach wyglądają, właśnie w taki satynowy sposób. Po jakimś czasie jakby ta satynowość troszeczkę znika może, ale kolor zostaje, więc one też są warte uwagi. To były lakiery. Następna kategoria, czyli takie pomadki w kredce. Jeśli chodzi o takie pomadki w kredkach, to mam jakby ulubieńców z dwóch firm. To jest Bourjois i mam w odcieniu Plum Russian, to jest ta, taka śliweczka, i w odcieniu Peach on the Beach. I słuchajcie, tutaj jakby nie...
Nie wiem, czy warto mówić o długości utrzymywania się ich na ustach, bo one jakby bardziej mają charakter, przynajmniej mnie się tak wydaje, bardziej mają charakter takiego balsamu, ale świetnie się sprawdzają, są szybkie do ewentualnych poprawek, są takie masełkowate, bardzo nawilżają usta, a ten ciemny kolor nawet dosyć długo się trzyma. Jakoś ten ciemny kolor dłużej mi na ustach pozostaje niż ten. I jeszcze jedna rzecz, która teraz mi przyszła do głowy. Słuchajcie, wszystkie te pomadki i lakiery, o których wspomniałam, mają taką fajną cechę, że nawet jak zaczynają się ścierać z ust, to nie zostaje nam, wiecie, taka krecha tutaj i u góry krecha, a w środku pusto, tylko w miarę ten kolor równomiernie schodzi. Czyli tak, Bourjois. Mam jeszcze kredki z Astora, które również bardzo lubię. I tu mam trzy takie kolorki. Ten już nawet jest taki troszkę wymęczony. One są odkręcane, więc nie trzeba ich temperować. Oprawka jest plastikowa. Nie są drogie, no a w promocji będzie jeszcze taniej. Utrzymują się, no jak takie balsamiki, wiecie, takie, no to nie jest 24 godziny na dobę, ale naprawdę dosyć długo siedzą na tych ustach. Jakiś tam kolor dają. Taki bardziej, powiedziałam, kolor w stronę transparentnego. Nie są tak kryjące jak na przykład, nie wiem, pomadki z Astora, no ale też charakter jakby szminki jest inny. Więc polecam te sztyfciki. I teraz tinty. Mam, słuchajcie, takie ulubione dwa. One są z BELL, z tej serii Hypoallergenic i niesamowicie, niesamowicie długo siedzą na ustach. Wydaje mi się, że gdybym miała wskazać jeden spośród tych produktów, które tu mam, taki najdłużej utrzymujący się na ustach, to byłyby właśnie to te tinty. No ale siłą rzeczy to już nie jest jakby szmineczka w sztyfcie, tylko to jest tint, więc on ma nam troszeczkę na ustach posiedzieć. Ja oczywiście sobie teraz tego szybko nie zmyję, ale Wam pokażę. Proszę bardzo. Kolory tak na pierwszy rzut oka nie są aż tak bardzo może intensywne. Wydawać się może, że to nie jest taka intensywna pigmentacja, bo rzeczywiście tak nie jest. No, szminka jest bardziej napigmentowana niż taki tint. Natomiast tint dużo, dużo dłużej pozostaje na ustach. To był kolorek, już Wam mówię, to był kolorek 02 i 05. Jeszcze Wam pokażę tę piąteczkę. Oba są świetne. To jest taka bardziej morelka, tamten bardziej wpadał w róż. I jeszcze jedna rzecz, te tinty z BELL fajnie pachną. Może nie tak intensywnie jak pomadki z L'Oreala, ale też zapach czuć. To tyle, jeśli chodzi o takie kosmetyki typu szminki, kredki, lakiery i tinty. Mam jeszcze do zaproponowania konturówki. Słuchajcie, konturówki mam z dwóch firm, takie ulubione.
To jest Max Factor, to jest Bourjois. Ja staram się ich w regularnych cenach nie kupować, no bo jak na konturówkę, słuchajcie, czyli tak naprawdę kosmetyk, który się też szybko ściera, są dosyć drogie. Natomiast w promocji jak najbardziej polecam i oczywiście sama też się jeszcze na jakieś inne kolory załapę. Tutaj mam z Max Factor dwa kolory. To jest Red Rush i Pink Princess. To jest Red Rush. Niesamowite są te konturóweczki. W zasadzie one mogą zrobić robotę za szminkę również. Są tak masełkowate, tak się je komfortowo na ustach nosi, że jak nie chce Wam się obrysowywać ust i potem sięgać do jakiegoś kosmetyku typu szminka, tint, błyszczyk, cokolwiek, to samą konturówką można wykonać makijaż ust i one się świetnie trzymają. To była dziesiątka Red Rush i to jest czwórka Pink Princess. Już Wam pokazuję, jak wygląda ta czwóreczka. Zobaczcie. Po prostu to jest masełko. Rysuje się nimi tak, jakby się malowało pomadką. Niesamowite są. I w zasadzie podobną konsystencję mają te dwie z Bourjois. Ja mam Alert Rose trójeczkę i Cherry Boom Boom siódemkę. Takie dwa numerki. I już Wam pokazuję swatche. Ja ledwo dotykam tutaj skóry i bardzo mięciutko się je prowadzi, także nie ma problemu z wyrysowaniem ust. Jeżeli chodzi o taką miękkość, słuchajcie, to jest w tym mały minusik, dlatego że jeżeli konturówka, czy też kredka do oczu, kredka do brwi jest bardzo miękka, to siłą rzeczy szybciej się ściera, a więc szybciej się kończy. Ale ja myślę, że taka skuteczność i przyjemność w stosowaniu to jakby no coś za coś. Tak, co tam jeszcze? Aha, i mamy jeszcze, słuchajcie, rzeczy do paznokci. Tak sobie pomyślałam, czy przygotowywać lakiery, ale ja jakoś może nie jestem taka lakierowa i jakby nie mam ulubionej firmy czy ulubionych lakierów. Wiecie, ja bardziej się kolorami kieruję. Raz sobie kupię z tej firmy, raz z tej, więc trudno byłoby mi wskazać jakiegoś ulubieńca, ewentualnie ocenić, który się długo na paznokciach trzyma, bo tak naprawdę na moich to, słuchajcie, 2-3 dni mam po lakierze, więc jakby no nie... Na siłę nie będę Wam tutaj nic opowiadać. Natomiast mam ulubione odżywki. I to jest SALLY HANSEN, słuchajcie. Mam takie dwie, zresztą po zużyciu już widać, że są używane. Bardzo fajne, ta jest wzmacniająca. Ja na przykład miałam przez jakiś czas bardzo, bardzo zniszczone paznokcie. Płytki po prostu mi się rozdwajały i wydaje mi się, że ta odratowała mi płytki paznokciowe. Przestały mi się po prostu rozdwajać. Co do tej, nie wiem, czy jakoś tam zalecza zniszczone paznokcie, bo już wtedy stosowałam tamtą i te paznokcie zaczęły mi się podleczać. Natomiast ta jest bardzo fajna jako taka baza pod lakier. Zresztą tę też stosuję jako bazę pod lakier. Ale dlaczego ona jest fajna? Bo wydaje mi się, że jak ją zastosuję, to jakby lakiery, jakiekolwiek, troszeczkę dłużej się utrzymują. Ona zawiera w sobie takie złote opiłki. Myślę, że to tutaj widać.
I te złote opiłki mają za zadanie wzmocnić naszą płytkę paznokciową. Tak jak mówię, przyznaję, ja nie wiem, czy ona wzmacnia płytkę paznokciową, być może tak, natomiast na pewno świetnie utrzymuje lakiery. Poza tym mam jakieś takie przeświadczenie, że jednak te, wiecie, opiłki złota jakoś może tę płytkę wspomagają troszeczkę. Nie wiem. Tak czy inaczej, bardzo lubię jej używać i tak sobie na zmianę stosuję tę i tę. Szczególnie polecam tę, bo jakby ta spowodowała, że przestały mi się łamać i rozdwajać paznokcie. Ja ją stosuję, tak jak mówię, wymiennie z tą, pod lakier, natomiast ta może być stosowana jako taki top coat i tak też robię. Ta również może być stosowana jako top coat, ale od razu Wam powiem, że te złote drobineczki są widoczne, czyli jeśli nie lubicie jakiegoś brokatu na paznokciach, to raczej odpada, to wtedy ta. A więc SALLY HANSEN. I to wszystko. Co do lakierów, to tak jak mówiłam, nie mam żadnych ulubieńców, więc nie mogłabym Wam tutaj nic szczerze polecić. No to co, mam nadzieję, że Wam się podobało, że może jakoś się zainspirujecie, może coś sobie wybierzecie na tych promocjach. Jeśli się wybieracie do Rossmanna, to dajcie znać w komentarzach, czy coś kupiłyście, co fajnego, może u Was się coś ciekawego sprawdza. I do następnego filmu. Pa, pa! Cześć!